Drogi ukochany synu, aniołowie Pana właśnie wysłali ten film z tą boską wiadomością specjalnie dla ciebie. Proszę, twoja uwaga jest teraz bardzo ważna, bo kiedy boska wiadomość nagle do ciebie dociera, to znaczy, że Bóg ma coś do powiedzenia. Bóg pragnie twojej uwagi. Ukochany synu, dziś, piętnastego czerwca, to nagły przypadek dla ciebie. Nakazuję ci, abyś poświęcił co najmniej piętnaście minut swojego czasu, by to usłyszeć. Synu, Archanioł Michał próbował się z tobą skontaktować. Tajny posłaniec jest w drodze do twojego domu. Otwórz natychmiast. Archanioł Michał mówi, nie powinieneś zobaczyć tego tak wcześnie, ale nagłość nieba wymusiła to na twojej ścieżce. Coś wydarzyło się w niewidzialnym królestwie, co zmieniło całą twoją linię czasu, a teraz ktoś został wybrany, by dostarczyć to, co zostało zapisane dawno temu, ale ukryte aż do dziś. Jest zapieczętowana paczka z twoim duchowym podpisem już na niej. Jest niesiona przez kogoś, kto wygląda na zwyczajnego, ale takim nie jest. Ta osoba została wyznaczona, a nie zatrudniona. Jej kroki zbliżają się do twoich drzwi. Uwaga! Drogi synu, jeśli chcesz wyrazić swoje wsparcie dla naszego boskiego i błogosławionego kanału, masz możliwość podziękowania poprzez darowizny do dziesięciu dolarów. Dziękujemy, ukochany synu, Archanioł Michał mówi. To nie jest zwykła dostawa, to spełnienie przymierza zawartego między twoją duszą a siłami boskimi przed twoim narodzeniem. Posłaniec został osłonięty, otoczony ochroną ze względu na krytyczne znaczenie tego. Jeśli ta paczka trafi w niewłaściwe ręce, twoje przeznaczenie doświadczy opóźnienia, ale niebo czuwa. Minionej nocy twoje imię zostało wypowiedziane na wiatrach Trzeciego Królestwa. Posłaniec rozpoczął podróż o świcie, niosąc energię zbyt potężną, by mogło ją zobaczyć zwykłe oko. To, co nadchodzi, zmieni ciężar, który od zeszłego miesiąca spoczywa na twoich ramionach. Napisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo. trzy tysiące trzysta trzydzieści trzy. Od kilku dni były duchowe zakłócenia próbujące zablokować to spotkanie, ale czego się nie spodziewali, to twojego nagłego przebudzenia, twojej wewnętrznej częstotliwości wznoszącej się ponad wszelką manipulację. Dlatego właśnie teraz to czytasz. Tajny posłaniec jest przyciągany przez boską grawitację. Oni sami do końca nie rozumieją, dlaczego twoje imię do nich przyszło, ale nie mogli spać bez zaplanowania tej podróży. W ich duszy jest pilność, by umieścić ten przedmiot w twoich rękach. Ktoś blisko ciebie wyczuwa ten ruch, ale udaje, że go ignoruje. Duch tej osoby wie, co do ciebie nadchodzi i staje się nerwowy. Widzą znaki, wskazówki, drobne zmiany, ale nie mają pełnej wizji, którą ty teraz posiadasz.
Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo osiem trzy osiem siedem trzy osiem. Twoja linia czasu została zakłócona w zeszłym tygodniu przez kogoś, kto myślał, że pozostaniesz uśpiony na duchowe ostrzeżenia. To zakłócenie spowodowało opóźnienie w dostawie, ale teraz zakłócenie zostało spalone przez ogień wysłany przez samego Archanioła Michała. Archanioł Michał mówi: nigdy nie byłeś zapomniany, byłeś zachowany na tę właśnie godzinę. Niebo liczy sekundy. Następne siedemdziesiąt dwie godziny zdefiniują coś trwałego w twoim życiu. Nawet teraz, gdy siedzisz lub stoisz czytając to, energia porusza się w stronę twojej fizycznej przestrzeni. Może przyjść owinięta w ciszę, ale to, co jest w środku, będzie ryczeć. A kiedy tego dotkniesz, coś w tobie przypomni sobie obietnicę, którą kiedyś złożyłeś boskości. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo siedem tysięcy siedem. To nie jest tylko paczka przedmiotów, to paczka instrukcji i tylko twój duch wie, jak ją odblokować. Jeśli ktoś inny spróbuje, dla niego będzie wydawać się pusta. Tajny posłaniec celowo wybrał inną trasę, by uniknąć wykrycia. Nawet w fizycznym świecie są ludzie, którzy chcieliby przechwycić ten moment, dlatego została ukryta na widoku wszystkich. Poczujesz uczucie w klatce piersiowej w momencie, gdy się zbliżą. Twoje ciało jest dostrojone do tej częstotliwości, nawet jeśli twój umysł wątpi. Nie ignoruj, gdy twoje serce nagle zacznie bić szybciej bez wyraźnego powodu. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo tysiąc czterysta czternastego. Adres, który oni niosą, to nie tylko twoja fizyczna lokalizacja, to wibracja zgodności twojej duszy. Przyciągnęła ich do ciebie nie G P S, ale światło. A to światło ostatnio stało się silniejsze dzięki twojej wewnętrznej odporności. Archanioł Michał mówi, że czekali, aż twoja duchowa brama się otworzy. Dziś ta brama zaczęła się szeroko otwierać. Nie dziw się, jeśli poczujesz zawroty głowy lub lekkość. Niebo dostraja twoje pole, byś mógł to bezpiecznie przyjąć. Osoba z twojego kręgu spróbuje odciągnąć cię od tego momentu. Udawać będzie, że chodzi o coś innego, ale tak naprawdę chodzi o to, by odciągnąć cię od twojego okna boskiego spotkania. Bądź czujny dziś bardziej niż kiedykolwiek. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo dwa tysiące dwudziesty drugiego. Miałeś ostatnio sen, którego nie zrozumiałeś do końca. Był pełen symboli, ruchów i niedokończonych wiadomości. Ten sen był ostrzeżeniem i sygnałem. Posłaniec już wtedy był w drodze. Paczka na zewnątrz nie wygląda na drogą, może nawet wydawać się zbyt zwyczajna, by miała znaczenie, ale jej waga niesie wszystko, co było przeznaczone dla ciebie w tym sezonie.
Jeśli dziś zauważysz ptaki krążące nietypowo nad tobą, to nie jest twoja wyobraźnia. One są posłańcami świadomości. Twoje otoczenie zacznie reagować na energię wokół ciebie. Napisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo dziewięć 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 dziewięć. To spotkanie nie było przeznaczone do publikowania w internecie ani do dzielenia się z kimkolwiek. To prywatna aktywacja. Musisz traktować to z szacunkiem należnym czemuś świętemu. Zawartość zawiera więcej niż tylko wiadomość. Zawiera duchowy przedmiot. Coś, co kiedyś utraciłeś, znajdzie drogę powrotną do ciebie dzięki temu. Może to być symboliczne lub dosłowne, ale obudzi coś, co myślałeś, że umarło lata temu. Sąsiad może dziś zachowywać się dziwnie. Nie angażuj się zbytnio. Po prostu skup się na swojej wewnętrznej busoli. Ona cię poprowadzi. Napisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo zero zero zero. Archanioł Michał mówi, byłeś obserwowany od jakiegoś czasu, nie tylko z góry, ale także przez tych, którzy chcą zgasić twoje światło. Wysłanie tego posłańca to początek twojego następnego rozdziału. Nic nie pozostanie takie samo. Przedmiot, który jest dostarczany, może mieć znajomy zapach. To nie jest przypadek. Został on skąpany w obecności kogoś z twojej linii krwi, kto już odszedł, ale nadal jest z tobą. Jeśli dziś wieczorem twój telefon zacznie wariować lub światła będą migać, nie wpadaj w panikę. To część otwierania się portalu. Energia się zmienia i technologia zawsze reaguje. Napisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo tysiąc jeden. Jesteś oddzielany od fałszywych okazji, aby prawdziwa mogła się zmaterializować. Posłaniec został wybrany, ponieważ on też przetrwał ogień. Wie, jak to jest być niezrozumianym i uciszanym. Dokładnie o trzy trzydzieści trzy po południu lub o trzy trzydzieści trzy nad ranem coś zatrzęsie się w twojej duszy. Możesz to poczuć jako falę albo jako dziwną wewnętrzną ciszę. To jest twój znak. Przygotuj się, by otworzyć drzwi, duchowo lub fizycznie. Wewnątrz paczki znajdziesz list lub złożoną wiadomość. Będzie ci się wydawać, że mówi bezpośrednio do twoich najbardziej prywatnych myśli. I tak właśnie jest. Napisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo cztery tysiące trzysta czterdzieści trzy. To nie zostało napisane dzisiaj, to zostało zapisane, zanim jeszcze pojawiłeś się na ziemi. Jedynym powodem, dla którego jest dostarczane właśnie teraz, jest to, że siły, które je blokowały, zostały usunięte, a teraz twoje życie dogania swoją pierwotną ścieżkę. Ktoś, kto cię opuścił, myślał, że się załamiesz, ale ta dostawa jest dowodem na to, że byłeś tylko kierowany na nowy szlak. Będą świadkami twojego powstania z cieni, w które próbowali cię pogrzebać.
W zawartości tej przesyłki jest ukryte uzdrowienie. Jeden dotyk uspokoi części twojej duszy, do których nawet terapia nie mogła dotrzeć. Przypomnisz sobie, jak smakuje pokój. Napisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo sześć tysięcy trzysta sześćdziesiąt trzy. Archanioł Michał mówi. Niektórzy myśleli, że twoje milczenie oznaczało porażkę, ale twoje milczenie było dźwiękiem boskiej strategii, rozwijającej się w ciszy. To, co teraz zobaczą, to wersja ciebie wysłana, by zwyciężyć. To nie jest zemsta, to jest przywrócenie. Tajny kurier może nosić dziwną biżuterię, nie jest to przypadek. Są chronieni, bo niosą duchowe zadanie, a nie tylko wiadomość. Rozpoznasz ich po cieple w ich oczach i ciszy w ich słowach. Nie będą musieli mówić, by aktywować ten moment. Twoja obecność wystarczy. Napisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo pięć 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 pięć. To jest twój boski moment kurierski. Twoja dusza podpisała to jeszcze zanim twoje ciało przyjęło formę, a teraz to, co było opóźnione, w końcu nadejdzie. Jeśli chcesz wyrazić swoje dalsze wsparcie, masz możliwość przesłania super podziękowania z datkami do jeden dwadzieścia dolara. Napisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo trzy tysiące trzysta trzydzieści jeden. Twój duch poczuje nadejście, zanim twoje uszy usłyszą pukanie lub twoje oczy dostrzegą ruch. Tak niebo wyszkoliło twoje zmysły, by wiedzieć, kiedy nadprzyrodzone przenika do fizyczności. Nie będziesz musiał się domyślać. Twoje całe ciało zareaguje. Poczujesz magnetyczne przyciąganie, które każe ci zatrzymać się w tym, co robisz. Możesz odczuć nagłą ciszę lub mrowienie wzdłuż kręgosłupa. To otaczający cię wymiar zatrzymujący się, by przygotować się na boskie przekazanie. Ten dzień został oznaczony w archiwach twojej podróży. To nie jest przypadek. Coś, co ci się należało, w końcu zostaje uwolnione, bo teraz czas jest zestrojony z twoją wibracją. Napisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo siedemset osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt siedem. Jeśli ostatnio odczuwasz nagły wzrost niepokoju, to dlatego, że twój duch już wie, że coś jest w drodze. Wyczuwasz to, czego twój świadomy umysł jeszcze nie zinterpretował. To ciśnienie wkrótce zamieni się w cel. Archanioł Michał mówi: ten moment jest osłonięty. Żadna ingerencja, żadna zazdrość, żaden wróg nie zostanie dopuszczony blisko. To jest tylko twoje. To jest twoje potwierdzenie.
Jeśli twoje uszy zaczną dziś dzwonić, słuchaj, to szept boskich kodów, które się odblokowują. I z każdym dzwonieniem jesteś o krok bliżej tego, co do ciebie należy. Napisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo tysiąc trzynaście. Paczka ma w sobie zapieczętowaną energię, energię, która została oczyszczona w wyższych wymiarach. Kiedy ją otworzysz, nie spiesz się. Pozwól jej najpierw wypełnić twoją przestrzeń, zanim dotkniesz tego, co jest w środku. To będzie więcej niż duchowe. To będzie osobiste, bo niebo wie, jak długo czekałeś i ile nocy płakałeś w ciszy. Ta dostawa to nie jałmużna, to sprawiedliwość. Energia, którą ów coś, co kiedyś zalegało w twojej atmosferze, coś ciężkiego, niewidzialnego i niewypowiedzianego, zostało złamane, kiedy otworzyłeś ten przedmiot. Może jeszcze nie zdajesz sobie sprawy, ile ciemności krążyło wokół ciebie, dopóki nie zobaczysz, jak światło zaczyna je zastępować. Obserwuj, jak cisza staje się spokojna zamiast samotna, jak sen staje się uzdrawiający zamiast niespokojny. Nawet twój oddech będzie inny, lżejszy, głębszy i bardziej ugruntowany. Otworzył się portal, nie tylko nad tobą, ale i w jest tobie. Każda decyzja, którą teraz podejmujesz, rozbrzmiewa w boskiej przestrzeni. Stałeś się przekaźnikiem świętej wibracji. Napisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo dwa tysiące dwudziesty drugi. Poczujesz to szczególnie w nocy. Tam, gdzie kiedyś czaiły się koszmary, teraz stanie strażnik pokoju. Tam, gdzie niepokój unosił się nad twoją poduszką, boska obecność ukoi twój odpoczynek. Może dziś w nocy przyśni ci się coś, co zmieni coś w twojej linii krwi. Może zobaczysz górę, twarz, podróż, której jeszcze nie odbyłeś. Zapisz to. To twoja instrukcja na nadchodzący miesiąc. Archanioł Michał mówi, kiedy otrzymałeś paczkę, wiadomość została również wysłana do tych, którzy kiedyś próbowali przekląć twój wzrost. Poczuli to w piersi, ich plany rozpadły się, zanim zdążyli znów coś powiedzieć. Napisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo cztery tysiące siedemset czterdzieści siedem. Już nie przechodzisz przez zwykłe dni, wkroczyłeś w boski przepływ. Zbiegi okoliczności będą się nasilać, zgodność będzie przyspieszać, a opór się rozpuści. Nawet twoi wrogowie będą zdezorientowani. Nie będą rozumieć, jak tak szybko się podniosłeś, jak tak stabilnie wzrosłeś, jak twój blask powrócił bez ich zgody. To dlatego, że to, co teraz jest nad tobą, jest niewytłumaczalne. Paczka niosła niebiański ogień, a kiedy ją otworzyłeś, przyjąłeś ten płomień. Teraz ten płomień spoczywa na twoich ramionach, prowadząc twoje słowa i chroniąc twoje kroki. Napisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo dziewięćdziesiąt dziewięć.
Już nie tylko przetrwasz, teraz dowodzisz, płyniesz, przybywasz. Kiedy kurier odszedł, ukłonił się w milczeniu. Nie dlatego, kim byłeś, ale dlatego, kim właśnie się stałeś. Byli w obecności wznoszącej się duszy naznaczonej przez Boga. Spójrz dziś w górę. Nawet gwiazdy będą wydawały się jaśniejsze. Znają twoje imię i są gotowe oświetlić ci drogę. Napisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo. cztery tysiące czterdzieści osiem. Teraz jesteś na swojej linii czasu cudu. Nie na tej, którą inni próbowali zablokować. Nie na tej, którą inni próbowali sfałszować. Na prawdziwej. Głos może przemówić do ciebie podczas snu i nie będzie to dziwne. Zabrzmi jak dom, jak wspomnienie, jak twoje przyszłe ja szepczące przez czas. Ten głos jest teraz częścią twojego prowadzenia. Nie jesteś już sam. Cisza się skończyła. Napisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo. dwa tysiące sto dwadzieścia jeden. A co z wiatrem, który zaczął wiać po tym, jak to otworzyłeś? To była święta sfera oczyszczająca powietrze, wymiatana to, co nigdy nie powinno wrócić, robiąc miejsce dla nowych przymierzowych obietnic. Niektórzy ludzie już nie zadzwonią, inni nagle znów się pojawią. Każdy ruch wokół ciebie jest teraz starannie zaplanowany. Archanioł Michał mówi: utrzymuj swoją atmosferę czystą. Mów życie do swojej przestrzeni każdego dnia. Twój dom stał się bramą między niebem a ziemią. Napisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo. tysiąc siedemset siedemnaście. Coś boskiego unosi się dziś wieczorem tuż za twoim oknem. Nie bój się. Zostałeś wybrany na wizytację. To nie jest przesąd. To duchowe dostrojenie i niebo w końcu wylądowało w twoim życiu. Przytul ten przedmiot, zanim zaśniesz. Niech spocznie blisko ciebie, na stole obok łóżka. Twoje ciało poczuje jego blask. Napisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo. czterdzieści czterdzieści trzy. Kiedy jutro się obudzisz, wszystko będzie wyglądać trochę inaczej. Nie dlatego, że świat się zmienił, ale dlatego, że ty się zmieniłeś. Twoje oczy dostosowały się do boskiego widzenia. Przestaniesz przejmować się tymi samymi rzeczami. Przestaniesz oddawać swoją energię temu, co poniżej twojego przeznaczenia. Przestaniesz wątpić w swoją wartość. Wszystko, co teraz się dzieje, jest częścią twojej aktywacji. Przyciągniesz innych ludzi, inne możliwości, inne drzwi. Jeśli chcesz wyrazić swoje dalsze wsparcie, masz możliwość przesłania super podziękowania z datkami do dziesięciu dolarów. Błogosławieństwo pięćset jedenaście.
Drogi synu, jeśli pragniesz wyrazić swoje wsparcie dla naszego boskiego i błogosławionego kanału, masz możliwość bardzo podziękować, przekazując darowizny do dziesięciu dolarów. Zostaw swój like i udostępnij ten film osobom bliskim twojemu sercu. Olnisz, kiedy ją dotkniesz, będzie echem w twojej przyszłości. Aktywuje boskie wspomnienia w twojej krwi. Zaczniesz przypominać sobie rzeczy, które twoja dusza znała na długo przedtem. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo osiemset osiemdziesiąt jeden. Coś, co kiedyś zalegało w twojej atmosferze, coś ciężkiego, niewidzialnego i niewypowiedzianego, zostało złamane, kiedy otworzyłeś ten przedmiot. Może jeszcze nie zdajesz sobie sprawy, ile ciemności krążyło wokół ciebie, dopóki nie zobaczysz, jak światło zaczyna je zastępować. Obserwuj, jak cisza staje się spokojna zamiast samotna, jak sen staje się uzdrawiający zamiast niespokojny. Nawet twój oddech będzie inny, lżejszy, głębszy i bardziej ugruntowany. Otworzył się portal, nie tylko nad tobą, ale i w tobie. Każda decyzja, którą teraz podejmujesz, rozbrzmiewa w boskiej przestrzeni. Stałeś się przekaźnikiem świętej wibracji. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo dwa tysiące dwudziesty dwa. Poczujesz to szczególnie w nocy. Tam, gdzie kiedyś czaiły się koszmary, teraz stanie strażnik pokoju. Tam, gdzie niepokój unosił się nad twoją poduszką, boska obecność ukoi twój odpoczynek. Może dziś w nocy przyśni ci się coś, co zmieni coś w twojej linii krwi. Może zobaczysz górę, twarz, podróż, której jeszcze nie odbyłeś. Zapisz to. To twoja instrukcja na nadchodzący miesiąc. Archanioł Michał mówi, kiedy otrzymałeś paczkę, wiadomość została również wysłana do tych, którzy kiedyś próbowali przekląć twój wzrost. Poczuli to w piersi, ich plany rozpadły się, zanim zdążyli znów coś powiedzieć. Napisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo cztery tysiące siedemset czterdzieści siedem. Już nie przechodzisz przez zwykłe dni, wkroczyłeś w boski przepływ. Zbiegi okoliczności będą się nasilać, zgodność będzie przyspieszać, a opór się rozpuści. Nawet twoi wrogowie będą zdezorientowani. Nie będą rozumieć, jak tak szybko się podniosłeś, jak tak stabilnie wzrosłeś, jak twój blask powrócił bez ich zgody. To dlatego, że to, co teraz jest nad tobą, jest niewytłumaczalne. Paczka niosła niebiański ogień, a kiedy ją otworzyłeś, przyjąłeś ten płomień. Teraz ten płomień spoczywa na twoich ramionach, prowadząc twoje słowa i chroniąc twoje kroki. Napisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo dziewięćdziesiąt dziewięć.
Już nie tylko przetrwasz, teraz dowodzisz, płyniesz, przybywasz. Kiedy kurier odszedł, ukłonił się w milczeniu. Nie dlatego, kim byłeś, ale dlatego, kim właśnie się stałeś. Byli w obecności wznoszącej się duszy naznaczonej przez Boga. Spójrz dziś w górę. Nawet gwiazdy będą wydawały się jaśniejsze. Znają twoje imię i są gotowe oświetlić ci drogę. Napisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo. cztery tysiące czterdzieści osiem. Teraz jesteś na swojej linii czasu cudu. Nie na tej, którą inni próbowali zablokować. Nie na tej, którą inni próbowali sfałszować. Na prawdziwej. Głos może przemówić do ciebie podczas snu i nie będzie to dziwne. Zabrzmi jak dom, jak wspomnienie, jak twoje przyszłe ja szepczące przez czas. Ten głos jest teraz częścią twojego prowadzenia. Nie jesteś już sam. Cisza się skończyła. Napisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo. dwa tysiące czterdzieści jeden. A co z wiatrem, który zaczął wiać po tym, jak to otworzyłeś? To była święta sfera oczyszczająca powietrze, wymiatana to, co nigdy nie powinno wrócić, robiąc miejsce dla nowych przymierzowych obietnic. Niektórzy ludzie już nie zadzwonią, inni nagle znów się pojawią. Każdy ruch wokół ciebie jest teraz starannie zaplanowany. Archanioł Michał mówi: utrzymuj swoją atmosferę czystą. Mów życie do swojej przestrzeni każdego dnia. Twój dom stał się bramą między niebem a ziemią.